Dobra, jesteśmy tutaj y, na parkingu i mamy takie wyzwanie. Tutaj są takie trzy napisy, po literka po literce i trzeba powiedzieć je od tyłu teraz po kolei. I kto to zrobi szybciej, ten wygrywa. To ja zaczynam. Kawa, awak. Lody, idol. Napoje, ejopan. To, to moja próba.
Teraz moja próba. Teraz ja zaczynam?
No.
Słuchajcie, musimy... Słuchajcie, teraz moja próba. Więc...
Już nie mogę się doczekać, nie wiem jak wy.
Więc zaczynamy. Kawa, awak, lody, idol, napoje, ejopan. Także to była moja próba.
Kurde. Myślę, że to było bardzo bliskie spotkanie i nie wiadomo, kto tak naprawdę wygrał, musicie wy to ocenić.
Myślę, że mogło się tu liczyć sekundy albo i minuty.
Myślę, że pozostawiam to wam do oceny ekspertów w komentarzach.
Like.
I subskrypcja.
I follow na Instagramie.
Zostawcie nam follow na Instagramie jeszcze.
Jak będzie.
Będzie w przyszłości Instagram.
Soon.